Omega. Odsprzedam za 400.
Dzisiaj chłodny wiosenny Bytom. Myślałem, że już nic się nie trafi, a trafiło się coś, co szukałem od lat i to w śmiesznych pieniądzach. Nie lubię tych schodów. Więc zapraszam do oglądania. Dzień dobry.
Za 200 zł.
Stare kwarce gdzieś coś masz? Coś do naprawy kwarce jakieś?
Taki? Roamer taki bateryjny?
A ten to będzie drogi.
No 300 zł.
O,
To drogi? Ale to nie widzisz jaki jest.
ładny. Znaczy ja złoconych nie za bardzo.
Chwila, wezmę się. Jak? Co u nas? No, koronek ładnych, dużo złoconych.
Niestety tym razem tutaj nic nie znalazłem dla siebie.
Po 500 sztuk.
Ile za to nie było?
Tutaj też w sumie same złomki, dużo kieszonkowych, więc to też nie moja bajka. O, cześć.
Jak tam?
A, przyjechałem dopiero. A ty jak?
Polujesz troszkę? Coś tam?
Coś trafiłeś? Czy jeszcze?
No mnie trafił.
O, dokładnie.
No. Mnie trafił i kurwa ze super zegarkami.
Ile ta cetinka?
Kurwa. 2000.
Jak widzę takie gablotki, to już wiem, że raczej nic tutaj nie zarobię.
Ten sam. Ten sam.
To za jedno nie?
Tak.
Ładniejszej coś nie ma, nie?
No nie mam. Mam z zegarkiem. <laughs>
Coś znajdzie.
Dobra. Nawet ich bliżej pod kamerę nie biorę, bo to widać, że to są zwykłe tanie kwarce, więc nie ma sensu tego oglądać i nic z tego w sumie nie będzie.
Witam cię. O, witam.
No niestety dzisiejszy dzień wyglądał jak wyglądał, już naprawdę myślałem, że nic kompletnie nie kupię.
Ja tak przyjechałem, chodzę sobie, patrzę. Jak nie patrzysz, to nie zobaczysz, nie?
To nie zobaczysz dokładnie.
Fajnie.
Cześć.
A dzwoniłeś do mnie? Dzwoniłeś do mnie, nie, zapomniałem chyba oddzwonić.
Nie.
Co pan szuka?
A do naprawy ogólnie, nie?
Jak?
Do naprawy.
A, no
Aha, to są takie nowe koperty do damskich, do męskich.
Nie, damskie, damskie, damskie to nie. Już z połowę giełdy przechodziłem, nadal nic nie mam. No i jest już późno, więc postanowiłem nawet grzebać w rzeczach, w których już kiedyś grzebałem. Z nadzieją, że może coś tam wpadło nowego.
Tady, hodinky.
Porysowane szkiełko, szkoda. Za dużo zabawy z nim by było.
To vůbec, jako te dvě stovky na to mám, to jako nemá cenu.
A 150 na szkło?
Ne.
Nie. W sumie nie wiem, co do mnie mówił, ale chyba się jednak dogadaliśmy. W sensie nie dogadaliśmy się z kasą, ale się zrozumieliśmy. To było fajne Seiko w automacie, ale szkło tragedia, więc jak ktoś chce, no to może sobie za dwie stówki takie kupić.
To jest oryginał przedwojenna. Ja cię przeproszę na chwileczkę, oglądaj sobie pan. A niech pan tam stara się nie łapie za to. Bo naprawdę niech pan zobaczy stan, no igiełka, nawet ryski nie ma.
To jest na chodzie?
Tak, powinien być na chodzie.
Ale jest czy nie?
Nie, nie, ten akurat nie, Mocny, nie.
Nie jest. No. A nie ma pan takiego na chodzie?
Z tego nie, nie.
Tego nie ma.
Mamy tylko jeden ten akurat.
Oj, ostrożnie.
Mhm. Dobra. Tak, dziękuję.
No dobrze. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
No nic, dzisiaj chyba nic.
60. Jak skończycie tamtą walizkę, to wyciągnę drugą.
<laughs> Nie wiem w jakiej cenie? Są gdzieś ceny?
Ten?
No. Aha, to tarczę ma przekręconą.
102. No, on w ogóle się macha. On chyba ma zerwaną tą. Za lampkę 140. Normalnie, niech nie zagaduje tamten z lampą. Już?
Tak, tak. Jest trzecia skrzynka?
DHL 80 zł.
A jest coś.
Konkretnie.
Ładnie. Starszy. Ja w sumie się tutaj tylko tak zaśmiałem, myślałem, że to jest wszystko, co ma.
Nie.
A tu jednak nie. W jakiej cenie?
Bars?
No.
6 stówek. Niestety.
No.
Polskiego nawet nie. Mam tylko dwa.
Ciężko wiem.
Zodiak jeszcze.
A Zodiak w jakiej cenie?
To samo.
A tak najniżej ile?
To daje taką cenę nie do ruszenia. Na polskich nie do ruszenia.
Mhm.
A Longin?
Longines ten?
A górnik?
Jest coś tu?
No nie ma.
Nie ma. Normalnie 7 stów.
Górnik?
Górnik? Dwie stówki.
To jest cena, czy nie?
140 euro. To jest...
Euro.
Słucham? 1500. 1500.
Nic, ja to sobie tego zobaczę sobie Citizena tamtego jeszcze.
Chyba że chcesz jeszcze.
A jeszcze coś jest, to tak, chętnie zobaczę.
Nie polski wprawdzie, bo u nas takich nie mieli.
Ja głównie japońskie, ale może coś wpadnie.
Tutaj już troszeczkę niżej idzie.
Mhm.
Lampkę mieli podobno.
Damskie to nie, na pewno nie. Nie, nie, stąd tutaj nic.
Watch.
Nie, to metal.
Tu chyba też będzie nisko. A nie, tu wyżej jeszcze.
Potem się
Bulowa.
Udda 600.
Bulowa.
Bulowa 800 zł.
Oryginalna bateria, nie? Tego sprzedam za 400.
Którego?
Ale Omega. To to samo ma w środku co to, co Bulova.
Mogę zobaczyć? Tą Omegę?
No, ale ona nie idzie.
W tle słychać takiego gościa, nie lubię takich osób, a za chwilę usłyszycie dlaczego.
Jak robisz zegarki, to wiesz, co w niej boli.
Dobra, następnym razem. <laughs>
To daj mi 3 dyszki.
Nie no, dwie dychy to wystarczy. A to wy razem, tak? Kolega też?
Nie, po prostu razem, no.
Ale znacie się, tak, tu jesteście. No. To weź sobie tylko kupione. Kurde, ma pan tych zegarków. Ja się na zegarkach kompletnie nie znam, cholera. To nie jest ryzyko z takimi zegarkami?
Zawsze jest.
No właśnie, no.
Z Krakowa chłopak u mnie kupił działającą taką, tylko że na białym cyferblacie.
Ale...
Zapłacił 1700 zł.
No.
I ja mówię, że za miesiąc jestem z powrotem tutaj. Jeżeli nie, płacę pieniądze.
No ta, nie, no wiadomo, nie? Jak tam...
Nie wrócił.
Nie wrócił. No. Czyli z tego wynika, że jest przebicie na to.
Wiadomo, to jest...
No.
Nie.
Jest taniej, jest ryzyko zawsze.
Z tego
No.
jeżeli mówię coś o zegarkach, bo znam się troszeczkę, to nie mam tego.
No. A to są mechaniczne czy
Są mechaniczne, ten akurat to jest
elektryczne, tak? Na baterię.
kwarc, no taki, ale
Kwarcowe. A ty gdzie ty, Aniu, gdzie jest ten twój Longines? Bo ty masz Longina jakiegoś, nie?
200?
nie.
No bo tutaj...
Sama tarcza i podzespoły pójdą za dobre pieniądze.
Znaczy rozumiem, tylko że...
Czyli wiesz, co to jest.
A jaki pan ma zegarek?
Plus jeszcze...
To jest poważnie.
Nie, tu powiem,
Wygląda dobrze, nie?
No to chyba nawet koronka nie jest z tego, bo... Ona w ogóle nie... Nic nie robi, nie?
nie wiem, albo jest przyblokowane. Nie wiem, nie zaglądałem do niego. Włożyłem baterię, nie idzie.
No, za 200 nie pójdzie.
I chcę odzyskać, nie, chcę odzyskać tylko pieniądze z niego.
250 jakbym dał.
Nie, ja 100 euro za niego zapłaciłem. Bo w takim stanie go kupiłem.
No wiem, ale to jest...
Na Belgii to taka cena. 150 euro, czyli 600.
To jest ciężko naprawialne, nie?
Ja wiem, ale na podzespoły sprzedasz i już masz swoje pieniądze.
No.
Tylko na podzespoły.
Tyle, że ja chcę naprawić, a nie na ten.
Nie spuszczę niżej, to mój zakup to jest tyle. 400, 400 euro dokładnie. 100 euro, 100 euro, 400 zł.
No.
Na pewno nie będzie. Jeszcze jak pojadę na kiermusy po Bytomiu, to na pewno nie będzie. Nie, nie, no nie. To lampę za stówę ci sprzedam. Niżej już nie zejdę za.
Ja wiem, ale to...
To razem wszystko.
Nie, to lampa stówę, tamto 5 dych i to stówkę i 2,5 stówki za wszystko. Nie mogę tak.
Z tego stówę i z tego stówę 1000.
Możesz, no.
Nie, nie, nie. 1100 zejdę.
No nie, no.
Z tego
Ale z tym też jest problem datownik. Zobacz, że on tutaj
bo jest załojony, on nigdy nie, on nie,
A tak z ciekawości, to kupujesz, bo co, zrobisz i sprzedasz, tak?
raczej różnie, no.
najprawdopodobniej.
No tak, no to.
Raczej też bym sobie zostawił.
Bulowy chodzą po dwa koła, takie.
No. Nie, to jest fajny kolega, kurde. Trzeba tą stówę dołożyć, uważam.
Bulowy
I o to właśnie mi chodzi. Gość tutaj najpierw chce rabat od niego, kupuje tam za 200 czy 300 zł, okej, rozumiem, chce obniżkę. Ja kupuję za ponad klocka, on dogaduje mi, żebym ja jednak dołożył tą stówę, a później on będzie gadał, że dzięki niemu pewnie tą stówkę dołożyłem i żeby tamten mu jeszcze więcej spuścił, nie? A zobaczycie jeszcze dalej, co się dzieje.
nie był czyszczony.
Ale on tutaj nie ciągnie tak jakby, nie czuć, żeby opór był. Więc boję się, że tam beczka jest zepsuta, że tam te zęby są zerwane po prostu, tego się boję.
Być może, że
I wtedy już jest nie to ten.
nie, nie, to jest ten, co ta łapka, co
Ale widzisz, nie, to
1000 zł.
przeskakuje. Nie, nie, nie.
1000 zł.
zobacz, tego już
1100.
Ten jest uszkodzony.
będzie ciężko sprzedać, zobacz.
No to 5 dyszek.
Ciężko, szkoda.
5 dych w dół, w połowie.
Nie, nie mogę.
No 1050.
Naprawdę. Nie mogę. Ja bulowe sprzedam bez problemu, nie? W bulowie jest ta zapadka, co przerzuca na datownik. To jest złamane najprawdopodobniej, albo załojone jest.
A 1100 z tamtym Citizenem. Uszkodzonym. Tamten na części.
To za tamtego mi dasz 50 zł.
<laughs> No to właśnie ja już chciałem tak.
5 dych dasz mi za Citizena i okej.
Możemy to odłożyć i zobaczyć tamtego Citizena. A jest coś jeszcze z takich ten?
Jest.
To jeszcze może zobaczę. Ej, ile masz kasy? Dobra, stąd też na razie nie.
Tu jest Longines, ośka zepsuta.
Mhm. Starszy, no.
I tu jest piękny jagerek.
Domeczka, no.
Ale dzisiaj pana żona to jakaś taka marudna. O matko i córko, a to dopiero 9:00. <laughs>
Co zrobimy ten 1100? Trzy zegarki. Trzy zegarki idą.
Nie ma nic z tego.
Jest tak. 200. Zróbmy to tak. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 700, 800, 900.
500, 600, 700. Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 1000.
Raz, dwa, trzy, 1050, 1070, nie?
1070.
1070, czyli ile mam przynieść?
80 i wtedy zabierzesz Citana.
Dobra.
Dobra?
Mhm. A gdzieś tu jest bankomat blisko?
Nie wiem. Nie wiem, ja jestem przyjazdem z Belgii.
A za miesiąc jakbym przyniósł?
Za 2 miesiące jestem.
Za 2 miesiące będziemy? Możemy tak? Czy strach?
Nie, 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 nie. Ja tak nie będę robił.
A blika nie możemy zrobić?
No blika na te 70 zł.
Ja nie mam blika.
Numer konta, przelew teraz zrobię. No, po prostu tutaj nie ma bankomatu.
Ja mam belgijski numer konta.
To pójdzie chyba, nie?
Trzeba euro.
No właśnie.
Revolut?
Nie wiem, mówię, 5 euro mam przy sobie. <laughs>
Może być 5 euro?
Dawaj.
<laughs> Dziękuję.
No.
To co, to 5 euro?
No.
<laughs> Jeszcze, ale żerbiesz od niej. Ja cię kręcę.
Ale wyzerowany dzisiaj. Proszę bardzo.
Dzięki śliczne. Na zdrowie.
Dziękuję. Nie mam nic już dzisiaj.
Tak. Ale jeszcze blik został tobie.
No ja dzięki tobie też nic.
<laughs>
<laughs> Fajnie, udało się.
Nie ma sprawy, super. Mam nadzieję, że się uda ogarnąć ci te zegarki.
Tu się boję, że jest cewka uszkodzona i wtedy ja, no, częściej trzeba kupować.
Powiem ci tak, cewka 100%.
Czasami potrzebuję takiego, żeby ruszyć, no.
Dokładnie, dokładnie.
Jak te na serce, co hej, <laughs> trzy razy trzepnie
<laughs>
Dziękuję.
Dziękuję również.
Dziękujemy.
i pacjent żyje.
No i w sumie wyszło to jakby 1100, czyli tak jak chciałem. A jeszcze wam powiem, że ten gość, co tam dogadywał, no to już się dogadali z ceną i on jednak zrezygnował z zakupu i sobie poszedł. Ja też już nic nie miałem. Tego zrobię. Myślę, że na szybko 500, może 900 normalnie. Ten. 1500, 2000. Ten, jak zrobię, jeżeli zrobię, to myślę, że 1500, 2300.
Nic nie robi, cześć wam.
Cześć.
O, masz coś dla mnie? W końcu dzisiaj, bo pieniądze mam do wydania, a nie mam komu dać.
O, widzisz, nic nie wziąłem, nie wziąłem.
A, sprzedał komuś, nie? A, czułem.
Nie, to
Sprzedał, sprzedał. <laughs> Nie, żartuję.
dzisiaj kupiłem.
Też kupiłem parę rzeczy ładnych. Jaggera przed tym sprzedałem, wiesz?
O, widzisz.
Oj, to jest świetne. Chodzi Kamerton?
Nie, jeszcze, no zobaczymy, zobaczymy.
No właśnie. To nie, to nie. A ile dużo dałeś za Kamertona?
Wyszło ile?
4.
Niecałe 400 zł.
Półtora? Za niego? Dam 500.
<laughs>
Mam taką samą, tylko że mam złoconą, nie?
No.
To może 1500.
Nie, i tak nie.
Nie, 1500 też za dużo, ale co, on w ogóle wskazówki mu nie ciągnie, nie?
Nie?
Wiem, widziałem, no.
Ani kalendarz, cholera. O, może być problem. 150 euro dał.
Zobaczymy.
Tylko zerknę, dobra? Ja nie, ten, bo ja mam identyczną.
Pewnie.
Mi robił po rękiewicz wziął, nie?
Możesz sobie otworzyć, no.
Mi robił, Witold i moja chodzi. To gościu trochę był, ale był z IWC był taką samą, nie?
Z tyłu dobrze wygląda normalnie, nie?
Dobrze wygląda. Za te pieniądze to co byś tu nie robił, to będą z tego ludzie.
A to też jest Kamerton.
Ten też, nie? Ta, bulowa, tak, bo to ekokwart.
No.
U kogo to kupiłeś takie rzeczy?
Wiesz co tam na tym, na początku gość miał.
I o tej godzinie?
No właśnie się zdziwiłem, bo podszedłem i zaczął wyciągać, nie?
Ja patrzę, ja nie wchodzę. No.
Zobaczyłem, no to...
No ale masz, super masz ten. Też to będzie pierdoło, bo tu tylko nie wyciąga, bo też na dwa razy idzie koronka. Raz idzie ten, raz idzie drugi, nie chcę ciągnąć, ale tu być może jak mocniej pociągnie, to ci będzie chodziło, nie?
Tak, tak. Wiem, widziałem, no. Nie chciałem, nie chciałem, bo boję się, że tam się pourywa, nie?
Takiego Gerarda mam, jakbyś chciał.
Wow.
A Jaggera...
Dzisiaj wydałem już wszystkie pieniądze, <laughs> jakie mieliśmy.
Aha. A Jaggera, powiedz mi, jaka była wartość takiego Jaggera mniej więcej?
O, ja nie wiem, nie znam się na tych, to się nie znam.
Nie znasz się? Znaczy, wiesz co, ja miałem sam mechanizm ten Jagger La Culture.
Ale ładne, no.
To też dwa, trzy koła, tak, tarcza, nie, sekundowy koło. Wziąłem 8 stów za sam mechanizm, także...
No. A to jest spasówka chyba, nie?
No, nie, to normalnie był, tylko koperta oryginalna, mechanizm, ale tarczę ktoś sadził inną, nie?
No. Normalnie, tak? O, widzisz.
Więc tak, i wskazówki brakowało, sekundnika. No ale wiesz, po zrobieniu zegarek trzy koła warte, ale weź tarczę, kup to, tamto, to wiesz, a ja wziąłem 8 stówek i jestem zadowolony, nie?
No. No tak, dopasuj to wszystko, zrób i... No. Nie, spoko, spoko.
Także fajnie. A to kupiłeś fajne, ale to bulowe bym kupił. Nie chcesz czegoś ładnego, jakiegoś doksa, coś?
Na razie nie.
Dam ci coś za 1000 zł za tą bulowę.
Niech się nacieszy tym.
Jak się nacieszę, to ten...
No. Dam ci dzisiaj tego Nikara, 1100 w automacie.
Dziękuję, dziękuję.
Wiesz, nie?
Dzisiaj nikomu nie dam.
A wiesz, że bo może się okazać, że tam naprawa będzie około 1200, że już prawie na granicy opłacalności, nie?
Wiem, wiem, wiem. Ja sobie sam sobie pogrzebię, to może coś z tego wyjdzie, nie?
Ale wiesz, ale strzałek fajny, wie, to 400, ja jeszcze w ładnym stanie, nie?
No.
A mówię ci, mam identyczną, tylko że w żółtej kopercie.
No tarcza wskazówki tak naprawdę tyle warte będą, nie?
Identyczny.
W tym stanie. Szkiełko wiadomo, że jest porysowane, ale to...
Nie, świetne. Świetne, świetne. Bardzo fajna rzecz. Tak, słucham, trzymajcie się.
Lecę. Na razie, hej.
Hej, hej.
Także tak jak słyszeliście, przed chwilą miałem właśnie ofertę na jeden z tych zegarków za tyle, ile dałem za wszystkie trzy. A to w sumie nie jest ten najważniejszy dla mnie i nie jest też najdroższy, bo najdroższa jest jednak Omega. No ale na razie i tak zrezygnowałem z tej oferty, zobaczymy później. Muszę je posprawdzać, potestować, może uda mi się je naprawić i bardzo bym to chciał zrobić. Jest już naprawdę późno, bo niektórzy wystawcy się już zbierają, więc to było naprawdę aż dziwne, że do tej pory te zegarki tam leżały. Każdą naprawę tego zegarka nagram z osobna. Jeżeli ten filmik, co teraz oglądacie, wrzucam w sobotę, no to naprawa będzie w poniedziałek. Jeżeli w niedzielę, to będzie we wtorek. Nie wiem w jakiej kolejności, no ale zobaczymy. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i trzymajcie kciuki, żeby te zegarki działały. No i co? Do następnego. Na razie.
Ja nie wiedziałam, czy to
O, spalinę. Lubię.
A to pójdzie na to.
Dwusów.